Siema, witam was w filmiku z kolejnej serii. Dzisiaj zajmiemy się montażem procesora i pamięcią RAM. Płyta główna jest firmy Intel Desktop Board i to jest Intel, tylko to jest E210 882. Tak. To wszystko elegancko położone, wszystko, no dobra. Tak, pierwszą rzeczą, jaką robimy, to jest ja mam takimi, widzicie, z takimi drucikami miedzianymi. Pierwszą rzeczą, jaką robimy, to jeżeli mamy nową płytę, to musimy odbezpieczyć i wyjąć zaślepkę. Teraz tak, przy takich procesorach warto wzorować się, że tak, zaraz wam pokażę. Tutaj nie ma wejścia na miedziane druciki, także wzorujemy się, że tutaj też nie ma tych, także wkładamy. Pamiętajcie, zawsze musi być dopasowane. Tylko też mi nie chce wejść. Dobra, weszło. I dociskamy. Już procesor mamy zamontowany. Zajmiemy się teraz pamięciami RAM. W płytach głównych Asusa lub Gigabyte'a, różnie w różnych, macie kości pamięci 4, tak? Czyli pierwszą, jeżeli mamy pierwszą i trzecią, to montujemy, jeżeli mamy 4 kości, to pierwszą z trzecią montujemy, drugą z czwartą. Zależy, jak zaleca producent płyty. Musi być jeszcze na czymś miękkim. U mnie tutaj amortyzuje dywan. Bierzemy i dociskamy. Drugą to samo robimy. Bierzemy i dociskamy. I to było na tyle. Na razie.